Nadchodzi wiek niepokoju. Coś wisiało w powietrzu. Dzisiaj kupiłem ostatni numer Europy na srebrnym sznurku, na który zwykle nizam nieurodzone sny. To jest, a przynajmniej było, w szkatułce po kobiecie, śpiącej w moim łóżku, zanim je zająłem. Zima. I na jawie zszedłem po schodach w głąb klatki piersiowej. Mam tam nieźle urządzony pokój. Wychodzę tylko po hydraulika, kiedy z aorty cieknie płyn sercowy. To nie jest bezpieczne. Nawet głęboko w drugiej komorze, bo dzisiaj trzeba mieć szczelne okna i dobry teleskop. Całkiem już bolą oczy od podglądania, ale bunt jest bezsensowny. Trzeba by wyjść na miasto, położyć się nagim na światłach. No, albo w Empiku z wersetem z Biblii, Koranu, Kabały wypisanym na brzuchu. Może wreszcie to się urodzi i będę mógł je oddać braciom buddystom i siostrom. Mam tylko jedną siostrę i ona nie wie, że to leży u mnie jak kamień w miednicy i nie chce wisieć, ani być gładkie.
Dzięki.
No, to spoko.